Shane!
Cześć, Shane.
Yeah, Gordon, how you going, mate?
Miło cię poznać.
Yeah, yeah, definitely.
What a beautiful beach.
Oh, mate, it's golden.
Piękna plaża, jak w raju.
I love it.
Uh, now, I've been told, a little gift.
Mam tu drobny prezent.
Oh,
I,
Świetnie.
oh beautiful. They are excellent.
I didn't want to turn up empty-handed.
Nie chciałem przyjść z pustymi rękami.
No, no, Very, very important, right?
Podarunki są ważne.
Most definitely. You know, I'm a fisherman.
Jasne.
We catch plenty of these.
Tylko że ja łowię mnóstwo jeżowców.
They're perfect, but I'll give you a participation award for this lot.
Dostaniesz za nie nagrodę pocieszenia.
Really? Yeah.
Now, crayfish, Annalise said they are incredible.
Podobno te langusty są niesamowite.
Oh, yeah, they are the crown jewel down here.
Yeah.
So what we're gonna do, we're gonna use hooker or surface supply.
Są naszym skarbem. To będzie nurkowanie zasilane z powierzchni.
You guys know them as scuba. That's a compressor running a pump, pumping air down a hose to it.
Sprężarka będzie tłoczyć powietrze przez wąż.
Visibility?
Jaka widzialność?
Uh, it's not too bad. The good thing about it not being crystal clear is you can't see what's just beyond vision.
Niezła, ale ograniczona. Ma swoje plusy.
So
What does that mean?
Jak to?
without saying too much more, the man in the grey suit lives out there.
Żyje tu pewna istota o szarym ubarwieniu i wielkich
He's got big teeth.
Uh, as in the great whites.
zębach.
As in the great whites, yes.
Also notorious here, yes?
Jak rekin ludojad? Tak.
Oh, yes, most definitely.
Rozrabiają tu? Bardzo.
<laughs> It's all part of the game. If you're not living on the edge, you're taking up too much space.
Tak to jest. Kto nie żyje na krawędzi, tylko zajmuje miejsce.
Okay, <laughs> after you.
Prowadź.
Let's do it.
Now these crays, what's so special about them?
Co jest wyjątkowego w tych langustach?
Get the fresh water down here, straight from the Southern Ocean to Antarctica.
Woda z Oceanu Południowego czyni je jednymi z najlepszych na świecie.
It's meant to be some of the best crayfish in the world. They're bigger, they
Są duże i agresywne.
So these are feisty.
Bojowe bestie.
Especially the bigger ones they get, you get the big bulls in the nest, they take care of all his girls with him, and he's coming out to protect what's his.
Największe samce zaciekle bronią gniazda i swoich samic.
And cautions to look out for.
Jakieś przestrogi?
So they're gonna be tucked up in the holes.
Kryją się w jamach.
Be careful when you're driving your hand up into the holes.
Musisz uważać przy wkładaniu w nie rąk.
There's gonna be sea urchins in there, there's gonna be morays, anything that gets in here.
Trafiają się tam jeżowce, mureny i inne stworzenia, które mogą cię dziabnąć. Pod powierzchnią wody rozpościera się inny świat. Nigdy nie nurkowałem tą metodą. Muszę przede wszystkim uważać, żeby wąż nie owinął mi się wokół szyi, ani nie zaplątał w wodorosty. To ostatnie miejsce na ziemi, w którym chciałbym spotkać rekina. Nurkuję na głębokości dziewięciu metrów, nieznaną mi wcześniej metodą snuba. Pilnuję, żeby wąż z powietrzem mnie nie udusił i modlę się o uniknięcie spotkania z ludojadem. Staram się skupić na poszukiwaniu langust. Przedzieram się przez gęste wodorosty. Skorupiaki kryją się w zakamarkach gdzieś pod nimi. Wsuwam dłoń w tajemniczą i mroczną czeluść każdej jamy. Te langusty są szybkie jak błyskawica. W końcu dostrzegam jedną, która wystawiła głowę ze szczeliny skalnej. Machnięciami potężnego ogona próbuje wyrwać się z mojego uścisku. Sporo nurkowałem w życiu, ale nigdy nie przeżyłem nic bardziej satysfakcjonującego od schwytania tasmańskiej langusty.
Oh my God. Yes! Great job, bud.
Yeah, nice work.
Dobra robota.
Seriously, well done. Look at the size of that, baby.
Dorodny okaz, ślicznotka.
It's a beauty.
Ależ one szybkie.
Man, they move fast.
Oh, yeah.
Right, I can't wait.
Marzę, by ich skosztować.
Mate, they are the sweetest thing you'll ever taste, guaranteed.
Niebo w gębie. Trudniejsza część za nami. Teraz Shane przyrządzi ten skarb na dwa sposoby. Pokaźny odwłok trafia do garnka, a część mięsa zostaje przeznaczona na sashimi.
Look at it. A bit of soy in there.
Odrobina sosu sojowego i wasabi.
Nice. Look at that. The sheen on that is incredible, isn't it?
Niesamowity połysk.
Yeah.
Bloody hell. That is delicious.
Przepyszne.
It always tastes a bit better when you've earned it.
Własnoręcznie złowiona smakuje najlepiej. Kolejną porcję Shane ugotował na parze.
This is where it's at.
Nice.
Złoto.
Look at that, baby.
Tutejsze.
Oh my word.
Piękny kawałek. Ciężki.
The weight of that.
Yeah.
I mean, it's enough for six there, isn't it?
Starczy dla sześciu osób.
You've done extremely well today.
Look at that.
Świetnie ci poszło.
Wow, that is delicious. Do you know what? I'm amazed.
Wyborne.
And
And the yield in terms of
Jestem zdumiony ilością mięsa.
that's the muscle power, how much it is, and now you can see, see how it all equates.
Sam mięsień. Teraz widzisz, skąd siła langusty.
that crayfish was translucent, delicious, meaty, sweet, and super firm.
To mięso było półprzezroczyste, pyszne, pożywne, słodkawe i jędrne.
I'm definitely gonna use it for my feast at the end of the week.
Podam je na finałowej uczcie, na którą cię zapraszam.
I'd love you to come and join us.
I would love to. You know what goes really well with this?
Chętnie przyjdę.
A bit of wallaby. I think we need a bit of game in there, a bit of meat.
Do langusty dobrze pasuje mięso walabii.
I know a lady that might be able to help you out.
Pytaj miejscowych o Sarę.
Serious? Yeah. Just ask any of the locals for Sarah.
Ona może ci pomóc. Jest z twojej bajki.
Sarah.
Yep. Loves a bit of fire.
Uh-huh.
Yep. She'd be right up your alley.
The addition of a protein, a wallaby, would be amazing.
Białko z mięsa walabii byłoby super.
Yep. Nice Tasmanian surf and turf.
That has to be a centerpiece on my feast.
Tasmańskie owoce morza i lądu.
Do I do it like a surf and turf?
Czy głównym daniem uczty będzie mięso przyrządzone z owocami morza, czy przyrządzić je osobno?
Do I keep it separate? I've got to think about that. But what I have got is an amazing start, 'cause that crayfish is like a Rolls Royce at sea.
Pomyślę, ale mam znakomity punkt wyjścia, bo langusta to najwyższa klasa.
Best for your travels. Can't wait to catch you at the end.
Amazing.
Powodzenia i do zobaczenia na uczcie.